Działalności na rzecz budowania społeczeństwa obywatelskiego i za osiągnięcia w podejmowanej z pożytkiem dla kraju pracy zawodowej i społecznej została odznaczona Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski.
Pani Paula Sawicka, laureatka Nagrody Miasta Stołecznego Warszawy.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku została radną nowo powstałej gminy Warszawa-Wawel i pełniła funkcję wiceprzewodniczącej Rady. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, tuż po otrzymaniu mandatu radnej Miasta Stołecznego Warszawy, została powołana na stanowisko zastępcy burmistrza do spraw społecznych w gminie Warszawa-Wawel. W dwa tysiące szóstym roku ponownie została wybrana radną miasta. Mandat ten sprawowała do roku dwa tysiące osiemnastego, pełniąc funkcję wiceprzewodniczącej Rady Warszawy. W spektrum zainteresowań pani Ewy Masny-Askanas pozostawały w szczególności sprawy z zakresu ładu przestrzennego, edukacji i polityki społecznej.
Pani Ewa Masna-Askanas wyróżniona odznaką honorową zasłużonego dla Warszawy.